Witajcie, moi drodzy, na krótkiej pogadance i medytacji w pełni lutowego księżyca. Po co? Po to, żeby było nam łatwiej, po to, że jesteśmy duszą, energią, jesteśmy energią w ciele i korzystajmy z darów natury, z darów, z energii księżyca. I właśnie pełnia jest takim darem dla duszy, po to, żeby móc się dalej rozwijać, po to, żeby było nam łatwiej, po to, żeby było nam prościej. Posłuchajmy troszeczkę teraz o księżycu. Ja jestem Magda i opowiadam tutaj na kanale o duszy dla duszy, po to, żeby było prościej, po to, żeby było łatwiej, po to, żeby było przyjemniej. Tutaj na ziemi. Zapraszam. Lutowa pełnia dwudziestego czwartego lutego w Polsce o godzinie trzynastej trzydzieści jeden nazywana jest Śnieżnym Księżycem. Lutowa pełnia nosi nazwę Śnieżnego Księżyca. Pochodzi on najprawdopodobniej od plemion Ameryki Północnej, które były zmęczone przedłużającą się zimą i często lutową pełnią też nazywano głodnym księżycem, bo kończyły się w tym czasie już zapasy żywności. No i było ryzyko, że mógł nastać głód. To ta lutowa pełnia yy, pod znakiem, w znaku Panny może prowadzić w kierunku bardziej zorganizowanego i satysfakcjonującego życia. To astrologiczne wydarzenie obiecuje urzekające połączenie ziemskiej praktyczności i eterycznej intuicji. Odkryjmy to, jak pełnia w księżycu, pełnia księżyca w Pannie pomoże nam zorganizować nasze życie. Ta zimowa pełnia księżyca może być dla wielu osób dobrym czasem na uporządkowanie i dokończenie starych spraw, zrobienie podsumowania i zaplanowanie działań. Pełnia w znaku Panny może także przynieść nagrodę za dotychczasową pracę i trud. Jednocześnie mogą wystąpić poważne wyzwania. Może też być depresja, może kogoś dopaść depresja. Patrzcie na swoje emocje. Rozstania, możemy się izolować. Pełnia księżyca w lutym miała mieć w sobie magiczną moc. Ostatnia zimowa pełnia księżyca to niezwykłe zjawisko. Wierzono, że śnieżny księżyc może przynieść wyjątkową produktywność, natchnąć nas do analitycznych przemyśleń i zachęcić do planowania skutecznego działania.
Pełnia Księżyca w lutym zachęca do podsumowań, wzięcia sprawy w swoje ręce, wytyczenia własnej ścieżki i planowania działań. Wierzono, że śnieżny księżyc wpływa na ludzi i ich relacje, niesie zmiany, oświetla nowe drogi i możliwości rozwoju. Pełnia Księżyca w lutym w znaku Panny to dobry czas na podsumowanie, odważne podejmowanie działań i zmiany. I moi drodzy, przygotowujemy się do medytacji. Zamykamy oczy. Przyjmijcie wygodną pozycję. Możecie leżeć, możecie siedzieć, tak żeby wasza, wasze ciało było bezpieczne. Głęboko i spokojnie oddychajcie. Wprowadźcie się w stan relaksu, oddech spokojny. Pozwólcie teraz waszym myślom na pobieganie po głowie. Niech sobie pobiegają jak małe dzieci na paluszkach, albo niech potupią mocno. Niech każda myśl, która teraz i w przeciągu dziesięciu minut chce przejść przez Twoją głowę, niech właśnie przejdzie teraz w tym momencie. Jak odliczę do trzech, to myśli się skończą i zostanie przestrzeń na nowe. Jeden, dwa, trzy, stop. Myśli zatrzymują się. Czujesz spokój, czujesz się dobrze. Głęboko oddychaj. Ciało odpoczywa. Twoje nogi stają się coraz cięższe. Twoje ręce też odpoczywają, stają się ciężkie. Jesteś bezpieczny, jesteś spokojny. Twoja uwaga teraz podąża za moim głosem i w magiczny sposób przenieś się w takie miejsce natury, abyś pięknie widział, widziała księżyc. Księżyc w pełni. Cudowny, ogromny, jasny księżyc.
Popatrz na niego. Wyciągnij ręce ku księżycowi. Do jednej ręki właśnie teraz przychodzi magiczny notes, a do drugiej ręki magiczny długopis. Usiądź sobie tak, aby światło księżyca oświetlało ciebie całego. W magicznym notesie, magicznym długopisem zapisz wszystkie sprawy, które czas zakończyć. Zapisz to, co teraz do ciebie przychodzi. To, na co już czas. Czas pożegnać. To mogą być ziemskie sprawy, ale to również mogą być emocje. Zapisuj. Tuszem w długopisie jest światło księżyca. Zobacz, jak pięknie się pisze. Magicznym długopisem, w magicznym zeszycie, magicznym tuszem. Zapisz wszelkie sprawy, które wymagają zakończenia. Po wyjściu z medytacji możesz przenieść te sprawy do swojego zeszytu, do swojego notesu. A teraz popatrz prosto w piękny, jasny, śnieżny księżyc. Skup na nim swój wzrok, bo tam właśnie pokazują się Twoje plany na przyszłość.
Popatrz, co energia Księżyca pokazuje dla Ciebie. Zapisz to w swoim magicznym notesie, magicznym długopisem. Zapisz to, co widzisz. Zapisz swoją najbliższą przyszłość. Tam właśnie są Twoje pragnienia. Tam właśnie są Twoje marzenia. Rozpisz krok po kroku swoje działanie. Przepisz, przepisz do magicznego notesu to, co teraz pokazuje Ci Księżyc. Przyjrzyj się dokładnie i zapisuj. To są Twoje cele. To są Twoje plany na najbliższą przyszłość. A teraz zamknij magiczny notes. Przytul do serca i poczuj, jak ten magiczny notes wchłania się w głąb Twojego serca. Teraz głęboko oddychaj. Poprzez wdech napełniaj swoje ciało światłem i mocą księżyca, mocą kreacji, siły, odwagi. A z każdym wydechem wypuszczaj lęk, obawę o to, że Twoje plany nie powiodą się. Tak długo oddychaj, aż wiara, siła, moc wypełnią całe Twoje ciało i wraz z wydechem będzie ulatywać moc, siła, wiara. Wiara w siebie, Wiara w powodzenie swoich planów, bo to właśnie Księżyc czuwa teraz nad wszystkim. To właśnie Księżyc ma moc sprawczą tego, czego pragniesz. Głęboko oddychaj światłem Księżyca. To on pomoże w spełnieniu Twoich marzeń na najbliższą przyszłość. Oddychaj głęboko. Poczuj, jak siła, jak twórcza moc, jak moc kreacji wypełnia całą Twoją duszę, całe Twoje ciało. Poczuj się silny. Poczuj się pewna siebie. Poczuj tą swoją moc do działania. Jesteś gotów. Jesteś gotowa. Twoje marzenia czekają na realizację. Plan działania masz już w sercu. Teraz z pomocą energii Księżyca zaczynasz działać. Od teraz zrób krok do przodu. I to jest właśnie Twój pierwszy krok do spełnienia Twoich marzeń. Wyciągnij rękę i zobacz, jak blisko jest cel. Trzeba zrobić następny krok i właśnie go teraz robisz. I wystarczy zrobić następny krok, aby dotknąć swoje marzenia. Następny i następny i następny krok doprowadzi cię do celu. Więc czerp światło Księżyca tak długo, ile potrzebujesz. Podziękuj energii Księżyca za wypełnienie cię siłą, odwagą, energią twórczą, mocą i pewnością siebie.
I powtórz za mną. Wiem, czego pragnę. Moje pragnienia, marzenia są na wyciągnięcie ręki. Plan działania mam napisany w magicznym notesie, który jest w moim sercu. Słuchając swojej intuicji, osiągam cel. Głęboki wdech energią światła księżyca i wydech, kochani. I jeszcze raz. Głęboki wdech i wydech. I podziękujcie. Podziękujcie energii księżyca za tą moc, za tą siłę, za wiarę w siebie. Niech się cuda dzieją. A teraz weź głęboki wdech i wydech, poruszaj rękoma, nogami. Otwórz oczy i witam z powrotem. Witam z powrotem z cudownym notesem w sercu, z magicznym długopisem. Możesz dopisywać w każdej chwili swoje marzenia, swoje pragnienia, swoje cele. Jest to najlepszy okres, jaki jest możliwy do tego, aby ustalić plan działania. Energia pełni Księżyca utrzyma się jeszcze do dwudziestego szóstego lutego, więc jak najbardziej możesz tą medytację powtarzać tyle razy, ile potrzebujesz. Podziel się w komentarzu, czy ta siła i moc dodała Ci skrzydeł do działania. Dziękuję z całego serca. Przytulam. Magda.